Trenerze, dzisiejszy mecz, strata punktów z Dunajcem Nowy Sącz. Tak troszkę nam skomplikowało sytuację, ale wracając już do samego meczu, chyba wszyscy, którzy dzisiaj się pojawili na trybunach na Okocimskiej 34, z samej gry mogli być zadowoleni, co?
Myślę, że razem z zespołem Dunajca stworzyliśmy bardzo fajne widowisko. Wydaje mi się, że to był mecz najlepszy piłkarsko, jeżeli chodzi o dwie drużyny rywalizujące ze sobą w określony sposób gry w piłkę. Więc tutaj chciałbym oddać drużynie Dunajca, że naprawdę mieli swój pomysł na ten mecz. Stworzyliśmy razem naprawdę dobry mecz. W przerwie mówiłem chłopakom, że to jest mecz do jednej bramki. Było poczucie, do przerwy mieliśmy my dwie, trzy sytuacje, Dunajec miał dwie, trzy sytuacje i kwestią było, kto tą bramkę zdobędzie. Niestety dla nas tą bramkę zdobył Dunajec i musimy przegryźć gorycz porażki. No, mierzyliśmy się dzisiaj z trudną sytuacją kadrową. Tak naprawdę jedynych czterech seniorów rodowitych, którzy nominalnie grają w pierwszym składzie, dzisiaj wypadło, czy to z racji kontuzji, czy z racji kartek. Wyszliśmy ośmioma zawodnikami wieku juniora w pierwszym składzie. Najstarszy zawodnik był z rocznika 2001. Więc jedynym plusem poza wynikiem, poza grą to jest po prostu to, że stawiamy na wychowanków. Kolejny wychowanek Seba Pasek dzisiaj zadebiutował w pierwszym składzie. To jest na pewno kierunek, w którym chcemy zmierzać. A bardzo żałujemy, że nie udało się wygrać tego meczu i teraz już nie wszystko jest w naszych nogach.
No tak, trochę jeszcze tam będzie matematyki. Trenerze, co do właśnie debiutu dzisiaj, chyba spełnia się to, o czym wielokrotnie gdzieś w kuluarach rozmawiamy, że chłopak, który przychodzi z drugiej drużyny, a gra tam gramy w ustalony sposób, nie daje z siebie 100%, to wiadomo, ale bardzo dobrze się zaprezentował właśnie Sebastian dzisiaj.
Tak, no to jest nasz kierunek jako klubu. Teraz zbieramy w jakiś sposób tego żniwa. Dzięki temu, że pierwsza drużyna, że druga drużyna, że juniorzy młodsi gramy w ten sam sposób, tą samą strukturą, to mam taką możliwość, że najprościej, inaczej, zawodnicy mają taką możliwość, że najprościej w świecie w momencie zagrania dobrego meczu w drugiej drużynie, tak jak na przykład Seba zagrał świetny mecz z Sokołem Maszkienice, uważam, że zasłużył na to, żeby dzisiaj zagrać w pierwszym składzie. Zagrał w pierwszym składzie, bardzo dobrze wyglądał, od razu wszedł w strukturę wahadłowego, wiedział, znał wszystkie zasady modelowe, jak się zachowywać, dlatego no to jest coś, nad czym dużo pracowaliśmy i cieszymy się, że teraz możemy zbierać tego żniwa.
Dziękuję, trenerze. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.